Przygotowuje się pani Barbara. Pani Barbara śpiew solo e, zmieniła na ciekawe polskie legendy. Przedstawi nam dwie legendy polskie. E, Stasiu, ty chcesz mniej więcej widzieć tekst, tak? Chcieliśmy to w taki sposób.
Dobrze jest.
Zachęćmy Stasia brawami. Na co dzień śpiewa tylko pod prysznicem i dla żony, a teraz dla was. Gotowy, Stanisław?
Tak, gotowy jestem.
Stanisław Urban. Zachęćmy.
Mieliśmy dla siebie tyle chwil. Przed nami otwierał się świat i anioł nadziei przy nas był, a los był z nami za pan brat. Ty przyszłaś jak pierwsza, lepsza noc i wniosłaś pogodę w me dni, więc każdy odkryty szczęścia lot imieniem zwałem Twym. To, co dał nam świat, niespodzianie zabrał los. Dobre chwile skradł, niosąc w zamian bagaż zwykłych trosk. To, co dał nam świat, to odeszło z biegiem lat. Cóż wart jest dziś nieszczęsny żal, że los wziął to, co dał.
I na scenie Stanisław Urban.
Nie znałem przy tobie srogich zim, barwami rozkwitał nam brok, gdy owoc dojrzewał w sadzie twym.
to wią gałęzie do mych rąk. Nie chciałaś od życia wiele brać, radości dzieliłaś na pół, a smutkom patrzyłaś sama w twarz, gdy czasem przyszły tu. To, co dał nam świat, niespodzianie zabrał los. Dobre chwile skradł, niosą w zamian bagaż zwykłych trosk. To, co dał nam świat, to odeszło z biegiem lat. Tak jest dziś niewczesny żal, że los wziął to, co dał, to, co dał nam świat, niespodzianie zabrał los. Dobre chwile skradł, niosą w zamian bagaż zwykłych trosk. To, co dał nam świat, to odeszło z biegiem lat. Cóż wart jest dziś nieszczęsny żal, że los wziął to, co dał. Dziękuję bardzo.
E, słuchajcie, Stasio też żył.